Cześć.
No to zawsze kurwa.
Inna odsłona.
No to nie zawsze.
Dzisiaj paczki. Tatę widać w tle, nie wiem czy widzicie. Pokazuję go. <laughs> Tata, zobacz. <laughs> Pokazuję. Mm, teraz będziemy patrzeć.
No tak.
Co tu mama zamawiała? Ble. Za dużo tych rzeczy. Będę brała po kolei.
A, no jak? Wrócić do Dawida, to on będzie mógł
O, jest.
No czekaj.
liczyć.
Moi drodzy.
Zwykłe.
No nie wiem co to. Sweterek? To się nie tnie.
Może Dawid powinien liczyć, nie?
Ble.
No jeszcze Dawida wróci.
Teraz to jest
Domek.
Jak śmieci tego Dawida kurwa jeszcze urobi. To tylko plecy mu zrobi.
Gdzie ja to ucinałam?
No, no, no.
Dobra.
Gdzie?
Sweterek! <laughs> Sweter. Zaraz będziemy, zaraz będziemy przymierzać. Tato jeszcze bliżej podszedł. Jeszcze bardziej mu widać ryjka.
Dopiero Pawła?
Że nie powiem. Teraz będziemy wszystko przymierzać.
No to czekaj.
Zasłona ojca. O, tata uciekł. <laughs> No to widzicie.
Tiriririm. Raciu, chodź na chwilę.
Dobra, tata.
Idę!
Biegusiem.
Trudne sprawy. Następne. To jest bluza podobno.
Rachunek za
Tak wygląda.
prąd.
Czarna, zwykła bluza.
Mama, daj rachunek za prąd.
Kocham czarny kolorowy kolor, kolorowy kolor.
Żeby znów nie było wypłynął.
Jak ci wpisać?
No.
Zuzia?
To jest zwykła bluza z kapturem, ale
Zuzia? Wnusia.
piękna.
To już chyba.
Od razu odcinam, bo nie chcę chodzić z metką. Będziemy przymierzać.
To się proszę. Jeszcze Dawida chciałam, tak?
Dobra.
Teraz następna rzecz to jest wielki, to jest chyba kurtka, którą sobie dodawałam do koszyka.
A to stare nie pomoże?
Fajnie by było, jakby to była serio ta kurtka.
Tam zostało na ostatnim pokoju.
Le. No dzwonią do mnie.
To jest z drugiego, z lutego to na pewno
To jest chyba nie ten sam.
To jest ta kurtka.
No.
To jest ta całka. <laughs> O Jezus Maria, jaka wielka.
No tak, tak.
<laughs>
Dobra, dobra, tak.
Ej, mega! Kurtka mega. Podoba mi się. Nie radzę być na filmie.
Nie dryguj mnie.
Co? Nie, tylko ci mówię, że nie radzę, bo to, to już będzie.
Jakie czterdzieści osiem złotych było? Jeździ. pięćset sześć było.
Tylko mówię.
Mm.
Więc nic nie dryguję.
Masz.
To jest ten?
Skarpety, to wiadomo.
Ten. Nie.
Jakieś fajne to są.
No to nie mam innego.
No to wyrzuci, wyrzuciłaś?
To jest coś fioletowego.
To jest z dwudziestego drugiego roku.
Nie mam.
I like you, really, really like you.
Masz.
Ale ciężkie do rozerwania.
czterysta siedemdziesiąt osiem.
Nie wiem, co ja robię z tą paczką.
No dobra.
Wolę nie wiedzieć. Mam nadzieję, że wy też wolicie nie wiedzieć, bo wam powiem. Ale na pewno wiem, że jest to już komplet. Bardzo dobrze to widzę. Jest to dresik. Taki fioletowy, zwykły. Będę musiała się go przebierać.
Powiem
Mm, nie chcę mi się przebierać.
Nie mam.
Wyjątkowo to dla was zrobię.
Ja sobie jeszcze coś na ten, na ząb.
Nie. Nie, nie, nie.
Ale głupia metka.
Skarpety sobie.
Nienawidzę metek. Zostały dwie ostatnie rzeczy. Bo tak to, to mam majtki, skarpetki.
Nie.
Ręce, ręce, w której ręce? Dobra. Szary cosiek.
To nie takie?
Szary cosiek. Nie wiem, co to.
To podatek wypłacić.
Oczywiście mówię, że... A, najlepsze na koniec.
To ja sobie biorę.
Z najlepszą historią.
Ja sobie wzięłam, ale nie mam czasu.
Bo w ogóle wszystkie nie mają historii, tylko ta jedna paczka ma historię, która będzie na końcu. No, no to już mogę wam powiedzieć o tamtej paczuszce.
Powinnam
Jak my ją...
Bo cukierka
Ale ładne.
Na pewno jest.
Jak my ją zamawialiśmy, znaczy ja ją dodawałam tylko do koszyka. No i mama nie wiedziała, zamówiła, no i to przyszło.
To będę cały miesiąc płacił.
<laughs> Zaraz dowiecie się, co to.
Tymczasowo mamy tutaj bluzę z kapturem. Z misiem. <laughs> Tato!
Ej. Idź te od tego zegarka i potrzymaj tam, żeby poukładać, żeby to działa, bo ten zegarek jest kurwa działa.
Been like you really.
Ale zaraz części brakowało.
To sweter świąteczny, który dodawałam. Tylko dodawałam. A mama nie wiedziała, co zamawia. No i tak to się skończyło. Że mama nie patrzy, co zamawia. Ale w sumie wyszło na dobrze. Cicho, zegar.
Mama nie patrzy, co zamawia, ale w sumie wyszło na Bo wrzuciłam sweterek do koszyka, ja go nie otwierałam.
Sweterek. Merry Christmas, ho, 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 Merry Christmas.
Schodałam z zamówienie, to i Rafał ten sweterek przyjechał.
No bo tak się, tak to jest, jak się nie patrzy, mama.
A ty już idziesz na górę?
Zaraz będę szedł, bo muszę się wykąpać i się położyć, bo mi gotuje.
To jest niepotrzebne, rozumiem.
Nie.
No to ucinamy. Ale w sumie wyszło na dobrze, bo lubię to. Takie coś. Takie coś. A teraz lecę się przebierać.
Delikatnie
Ja byłam rano.
Jestem w sweterku. Lecimy od końca.
Ale fajny z Zanda, teraz wracają w modę takie sweterki.
No to nie wiem, musicie się jakoś dogadać, bo ja mam dwójki.
Tego. Ocenka.
Słyszysz to?
Mamy ile rzeczy? Jeden. Trzy.
A ile tam potrzeba na to przedłużenie?
Nawet nie pytaj.
Sześć rzeczy.
A.
Więc ta ocenka leci na
Na odebranie jest trzy tysiące czterysta, na przedłużenie jest tysiąc czterysta sześćdziesiąt.
osiem, bo jest milutki i w ogóle moja chyba Lenka ma taki. Lecimy z następnymi rzeczami.
Żeby przedłużyć?
Tak.
Kurde.
Dobra, Lenka skandowała z nowym planem.
Ale to się minusuje, minusuje tamto? Te
Czy zasłoń to
Nie.
trzy, te trzy
ręką?
Nie.
czterysta minus te ten?
Nie, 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 nie. On dlatego powiedział, że coraz mniej klientów ma.
Dobra, zrobimy inne przejście, bo się nie da.
A mamy pięć rzeczy.
Ja nie mogę takiego, ja, bo, bo ja po tym.
Nie wiem, czy wyszło to przejście, ale
Ja mówiłam,
Jeszcze to zjem.
bluza z kapturem.
ja mówiłam Rafał, że to jest, wiesz, Natalka wie o tym.
Misiu. Duża, fajna.
Ale on mi mówił, że tak się pozmieniał, mówi, coraz mniej klientów mamy.
Następna.
Ale ja mówię, to przepraszam bardzo. Ja, ja...
To jest bluza, której nie będę przymierzać, bo mi się nie chce.
A ty przemywasz kartą?
Ocenka tamtej bluzy sześć na dziesięć.
Tak.
I płaciłaś kartą?
Ocenka tej bluzy i
Tak.
To już myślałam, że się ktoś na konto włamał.
spodni.
Nie, to ja.
Zgadnijcie. Piątka! I...
Nie pytajcie, głupotkę mam. Ocena kurtki. Jak wydajecie?
Podoba mi się. dziesięć na dziesięć.
A ty? Dla mnie nie mo- muszę oszczędzać. Oczywiście daję na czwórkę, bo muszę oszczędzać. Ale git.
Ty się słyszysz?
No oszczędzam miejsca chyba, no nie? Jeszcze może coś mi zaszkodzi.
A.
E, zaskoczyć. Zaszkodzić, Boże.
Najbardziej to, najbardziej to mi się podoba, wiesz co?
Taka
Przejścia mi nie wychodzą! <laughs> Truja. Oszczędzam na miejsca. Wy jak?
Podoba mi się. Chociaż powiem ci, że mogła być chyba rozmiar większy.
Nie!
Dalej.
A wody nie kupiłam przypadkiem.
A babcia, ty jak?
Tam miałam?
No, napisałam ci S M S.
A, nie przeczytałam, mam dźwięki włączone.
Babcia, a ty jak?
Ładne.
Jaka ocena?
dziesięć na dziesięć.
A mama?
dziesięć na dziesięć.
Dobra, nie wiem dlaczego dajecie te same miejsca, ale okej. Okay. A pan się po...
Co?
Łapa Gangnam Style, łop, łop,
Dwie dychy.
dwadzieścia złotych?
łop. Łapa Gangnam Style.
Kurwa, nie wygląda.
Dziesiątka! Łop, łop, łop.
Jak kosztował pięćdziesiąt.
Łopa, dziesiątka!
Przecena.
Mhm.
Jeżeli chcecie więcej filmików, łapa, sub, dzwonek.